Dobra. Powinniśmy przetrwać to dzięki temu. Dzięki tym małym zapasom żywności powinniśmy dać radę. Mam nadzieję. Tutaj w sumie dobrze to zaplanowałem, że sobie to ochroniłem. Przynajmniej będzie teraz tutaj... Nikt nam tu teraz nic złego zbyt szybko nie zrobi. Ataki będą szły z tej strony, albo ewentualnie z tej. Z tej to byłoby trochę gorzej. Ale też byśmy to przetrwali. A teraz trzeba się przygotować, że będzie coraz gorzej i gorzej. Co do tego nie mam żadnych wątpliwości, że będzie coraz gorzej i gorzej. Na pewno nie będzie coraz lepiej i lepiej. <laughs> Niestety. Dobra, niech oni to zbudują. Zawsze to jakaś podstawowa obrona. Dobrze by w końcu coś wynaleźć, powiem wam. W ogóle tutaj, co tu się dzieje w ogóle? Jezus Maria, co tu się dzieje? Nic tu się nie dzieje, w tym cały problem. Cały problem w tym, że tu się nic nie dzieje. I dlatego złe rzeczy się dzieją. Jak na mój gust. Czemu tu nikt jeszcze nic nie wykopał? Jezu. Żeby jakiegoś nowego kopacza dać chyba. Przynajmniej tak mi się wydaje, że nowy kopacz to byłaby całkiem dobra opcja. Kto mógłby zająć się kopaniem? Kto jest ogólnie jako tako trochę... To się ogólnie leni. Mining. Dajmy tego. Niech Jacusiowa trochę pokopie, bo w sumie nic specjalnie nie ma do roboty z tego co widzę. Ktoś przeżył z tych? Nie. No ich to by trzeba było w ogóle pochować. Jak na mój gust. I trzeba by te pistolety zaraz pozabierać. Dajmy na korytarzu półkę na broń. Nawet wydaje się to całkiem naturalna pozycja, żeby dać tu broń. Wydaje mi się. Tutaj trzeba by jeszcze w ogóle dać drzwi. O! Kurde, nie <laughs> mam metalu na drzwi. Koniec świata. Ile drzwi? 25 akurat. Lampkę usuń, bo pokoju południowego nie wykopię. A to przez tą lampkę? Serio? Może za syf.
Ja wiedziałem, że to przez lampkę tego nie mogłem wykopać, ale chyba na to wygląda, że to właśnie przez lampkę nie mogłem wykopać tego wszystkiego. Dobra, co? Widzę, że zbierają tu pożywienie, przynajmniej to, co z niego zostało. Wow, o Jezus, sporo żarła. Będziemy żyć. Wszystko jedzą na miejscu. <laughs> O Boże. Co za neandertalczycy. No bieda jest bieda, no trochę nie idzie po mojej myśli, szczerze powiedziawszy. Spodziewałem się, że to troszeczkę lepiej pójdzie. Ktoś tu jest na skraju załamania nerwowego. Co ci jest? Głodna jesteś, tak? To niedobrze. To niedobrze. Czemu jesteś głodna? Nie powinna być głodna. Dobra, idź tu po pożywienie. Mamy, że się wyrobisz i nie załamiesz się psychicznie do czasu, gdy dojdziesz po to pożywienie. No, idziesz ty tam? O Boże. Wolniej się nie dało. Boże, ucieknie zaraz mi. Zobaczycie, zaraz mi ucieknie. Jezu, zjedz to! O Boże. O Boże, Luna oszalała. <laughs> Cholera jasna, trzeba będzie ją sprowadzić do parteru. I teraz tak, mam szczerą nadzieję, że jeżeli każę Alfonsowi ją pobić, to jej nie zabije. To jej nie zabije i ją po prostu znieczuli. <laughs> Że ją po prostu znieczuli. Taką mam szczerą nadzieję. A to z tego wyjdzie, to się zaraz okaże. O Boże, Luna opuszcza kolonię. Nie, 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 chodź tu. Luna, kurwa, chodź tu. <laughs> Nigdzie nie idziesz. Nigdzie, kurde, nie idziesz. <laughs> Jesteś moja, nie oddam cię. Zdobyta. Moskit wie, jak postępować z kobietą. <laughs> To... Czemu nikt nie kopie? Nie zajmuje się wydobyciem? Czemu Gertruda nie zajmuje się wydobyciem? Gertruda, co ty robisz? Głodujesz. To niedobrze. To bardzo niedobrze. Dobra, Alfonso, jesteś zwolniony ze służby aktualnie wojskowej. Jakby to się wiedział, to ja przy pomocy R, przycisku R wydaję mu, jakby to ująć, rozkaz, żeby był żołnierzem. Zrób 3 pola. Jakie 3 pola? Zaraz, coś co się dzieje? Co jest z Gertrudą? Boże, przecież co jest? Co ci nie pasuje? Jesteś w ciemności, no to trzeba tak powiedzieć, no, że ci jest ciemno. To zapalę lampkę, no nie będę taki zły człowiek.
No i od razu lepiej, nie? No. Wystarczy poprosić. Komunikacja to podstawa dobrej kolonii, a nie, ja muszę zgadywać, że coś jest nie tak. Dobra, no to Jezu, trochę idzie, <laughs> trochę nie idzie po mojej myśli, to muszę przyznać tak szczerze, ale nie jest też tragicznie. Jeszcze w sumie nikt nie zginął, nikt nie uciekł, <laughs> powiedzmy. Jeszcze nikt nie uciekł, więc nie jest tak źle. Trzeba by więcej wieżyczek tutaj zbudować. Podejrzewam. W ogóle Alfonso mógłby się zająć tutaj naprawą, jakbyś nie miał nic przeciwko. Pożywienia też nam się już jest. Pożywienie też coś jest, nie ma tragedii. No Jezu, Miki się pyta, czemu to wygląda jak Prison Architect, ponieważ jest to bardzo wczesna faza gry i twórca na razie poszedł troszeczkę po łatwości i zaprzęgnął, że tak to ujmę, styl graficzny Prisona, ale jest to kompletnie inna gra, o czym będę pewno ciągle przypominał, znając życie. Problem jest taki, że nikt niczego nikt nie naprawia. Co jest od naprawy? Właśnie, nikt nie ma ustawione, żeby naprawiał cokolwiek i to jest problem. To jest duży problem. Kto jest dobry od naprawiania? Kto nic nie robi? W sumie Alfonso mógłby zająć się naprawianiem. I naprawianiem Gertruda mogłaby się tam w międzyczasie, jak nie będzie kopać, naprawiać. To w ogóle miałem coś stworzyć, nie? Miałem stworzyć... Gdzie to jest? O. O, właśnie. Tylko tak trochę... Tak byłoby lepiej. I to byśmy mogli zaraz ściany postawić. Luna była od zbierania. No właśnie, no właśnie, no właśnie. I się zbuntowała, no. Cholera. I się cholera jasna zbuntowała. Bo to zła kobieta była. <laughs> W ogóle dwóch ją tam magluje. <laughs> O Jezus. O fuck. No to klops. Jest wybuch słoneczny. Wszystkie urządzenia elektryczne przestały działać przez około dzień. No to teraz tylko jeszcze... Teraz jeszcze niech tylko ktoś nas zaatakuje i będzie pięknie. Trzeba byłoby ich tam uzbroić, powiem wam.
To dobrze strzela z tych kobiet. Gertruda jest dobra od strzelania. No dobra. Niech ona wyposaży się w pistolet. Czy ktoś jeszcze? Jacusiowa. Jacusiowa pewno by się postrzeliła sama w razie W, ale jednak bym jej pistolet w sumie dał. Pistolet jest tutaj, dobra, dajmy jej pistolet. W razie W dałem pistolet. O właśnie, trzeba w ogóle groby porobić, to jest trafna uwaga. Groby są w buildings i gdzie damy groby? Gdzieś tak, żeby nam tutaj nie szpeciły widoku specjalnie. Damy na razie jakieś 7 mniej więcej. Powinno styknąć. Nadal mamy mało pożywienia, ale zaraz będziemy mieć masę pożywienia, jako że tutaj nam uprawa się kończy. Strasznie długo to rośnie. Bardzo. Zresztą mnie dziwi, że to aż tak długo rośnie. Nie, może jakieś niesprzyjające tutaj tereny dałem do rośnięcia, nie wiem, ciężko powiedzieć. Właśnie, możemy wybrać jakiś projekt do badań teraz, jako że mamy tutaj... O Boże, czemu nie ma prądu? A, nie ma prądu, bo nie ma prądu. No przecież. Więc tak, ja bym sobie teraz wynalazł hydroponikę. To jest strasznie przydatna rzecz, byśmy mogli sobie zacząć robić w domku naszym, hodować pożywienie. Albo bym mógł zainwestować w ładunki wybuchowe. To będzie chyba lepszy wybór, bo byśmy mogli wtedy zaminować sobie teren. Boomraty zjadają mu ziemniaki. Serio? Czy nie ma innej energii, tylko słońce? Nie, nie. Energię możemy pozyskiwać na dwa sposoby. Albo przez gejzery i energię geotermalną, albo przez energię solarną, czyli po prostu panele słoneczne. Problem jest taki, że był rozbłysk słoneczny i po prostu mamy awarię naszych urządzeń elektrycznych przez jeszcze tam kilka godzin, podejrzewam. O! Przez kilka chwil w sumie. Prąd wrócił i co tu się zdarzyło? O! Rozbił się jakiś statek, albo jakiś zrzut ładunków i mamy dodatkowy metal. O czym to jest? To kolonii, o rozbitkach, którzy rozbili się i starają się powiązać koniec z końcem. Przynajmniej ja to tak postrzegam. No, dajmy jeszcze... Może co znowu? O! Rhys udało się zrekrutować Lunę. Ponownie. <laughs> Ponownie. W czym była dobra Luna? Zaraz. W czym ona była dobra? Podejrzewam, że tu wszystko się zresetowało. A nie! Luna... O! Wszystko jest jak po staremu. Luna wróciła. Uhu! Sukces. No była dobra w wynajdywaniu, właśnie. Ona była dobra w wynajdywaniu, więc niech ona też się zajmie wynajdywaniem rzeczy.
Ta gra jest polska czy zagraniczna? Zagraniczna. I chyba do tych krajów, tych zachodnich, takich, wiecie, anglojęzycznych chyba. Nie jestem do końca pewien. Tak, nie wiem, czy zaraz. Tutaj trzeba zrobić tak, z dwa miejsca przerwy co najmniej. Nie, przesadziłem tutaj. Troszeczkę. O. I teraz wieżyczkę i doprowadzić do niej prąd. I będzie pięknie. O, pięknie. Jest po prostu pięknie. Trochę metalu mamy, więc jeszcze nie musimy specjalnie kopać, szczególnie, że nic nie planujemy raczej teraz robić. Trzeba pod tymi łóżkami się zastanowić. Tutaj trochę bida z łóżkami jest. I to taka duża bida, dodajmy. Za dużo bym nawet powiedział. Że nasi ludzie w tak niekomfortowych warunkach musieli mieszkać. Co ze mnie za przywódca? Co ze mnie za przywódca? Tragiczny. Po prostu tragiczny. Dobra, dajmy im łóżka, dajmy im lampki i powinni być zadowoleni. Tak, już Komps postawiłem lampkę. Zaraz to się powinien zrobić. Lis tu wynajduje nam te ładunki wybuchowe, które będą bardzo przydatne w razie ataku. Oj, nawet sobie nie wyobrażacie, jak bardzo. Z tego, co już zdążyłem wywnioskować z mojej wcześniejszej rozgrywki. No, można by powydobywać tutaj te surowce, z tego co widzę. To nie byłby zły pomysł. Jacusiowa bardzo... Jacusiowa, co się dzieje? Co się dzieje? Aha, nie podobają mi się ogólnie warunki. No, nie dziwię się, nie dziwię, nie dziwię, nie dziwię. Nie dziwię, że się jej nie podobają warunki. No mi by też się nie podobały. <laughs> Czy tu są zombie? Nie, nie są. Przynajmniej na razie jeszcze nie ma zombie. Póki co. O, tu można w ogóle zbierać żarło. To jest dla mnie ważna informacja. O, mamy ładunki wybuchowe, co mnie cieszy, więc teraz byśmy popracowali nad dywanami. Będziemy mogli dać dywany czerwone albo zielone do naszych kwater mieszkalnych. Bo Alfonso sobie coś tam je. Ja bym mu teraz rozkazał, przynajmniej komuś bym rozkazał, żeby zebrał tutaj te pożywienie, które znajduje się na tych. Kurde, tak wkurzam, że tu muszę...
No dobra, nie jest mi w tym momencie źle z tego, co widzę. Już powoli wychodzimy na prostą. Powoli wychodzimy na prostą, nie ma tragedii. Nie ma przypału, nie ma siary tak zwanej. Jest okej. Może nie, tego nie niszcz. Niech tam ktoś posprząta. Mamy kogoś od sprzątania, tylko on ma w tym momencie jakieś inne w tym momencie obowiązki. Tak, Luna jest od sprzątania ogólnie. Ale damy wszystkim, żeby tam mieli tam troszeczkę wyższy priorytet do sprzątania. Może ktoś jak będzie się nudził, to posprząta. Zaraz będziemy mieć dywanki. I będzie dobrze. Czy idę w czwartek do Biedronki? Chyba nie. Nie ma specjalnie po co iść do Biedronki. Nie widzę sensu. O Jezus, idą. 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 Dobra, przetrwamy ten atak i zrobimy przerwę. Coś czuję. Czemu w ogóle tego nikt tutaj nie naprawia? Czy to nie jest w strefie domowej? No nie jest, to jest problem. Dobra, więc zróbmy tak. Postarajmy się szybko tutaj postawić jakieś te ładunki wybuchowe. Mam, że coś z nich zdążymy postawić. Kto był od budowania? Od budowania była Jacusiowa. Jacusiowa, gdzie jesteś? Wybacz, że cię muszę obudzić, ale potrzebujemy twych usług. Gdzie był jakiś... Zaraz, gdzie to było? Jakaś mina, Boże, nie widzę. Dosłownie nie widzę. O mój Boże, źle to widzę. Źle to kurde widzę, niestety. Nie widzę żadnej tutaj miny, chyba że ktoś mnie... No to jest problem, że miny nie widać. One są dość słabo widoczne, te miny. Kurde. Z której strony? Z południa. Z południa atakują, czyli dobrze w pewnym sensie. O kurde, co to się stało? O! Tego mi trzeba było. <laughs> Tego mi trzeba było. Nawaliła elektryka, podpaliła nasze uprawy. No, tego mi trzeba było. Tak, tego mi dokładnie trzeba było. Dokładnie tego. Nie mamy zasilania. <laughs> Wieżyczka. To się nie może dobrze skończyć. Ja wam mówię, to się nie może dobrze skończyć. <laughs> Nawet nie <laughs> mamy metalu, żeby coś zrobić. <laughs> O Boże, to się nie może dobrze skończyć. Czemu też nie mamy prądu w bateriach? To jest dobre pytanie. A, bo ogólnie była awaria elektryczna i wszystko poszło. Wszystko poszło, wszystko. O fuck. To się nie może dobrze skończyć, ja wam to mówię. To się nie może <laughs> dobrze skończyć. Potrzebujemy odrobiny. Odrobiny. Zrobimy też takie obejście na wszelki wypadek. I teraz liczymy na łut szczęścia, Jezus Maryja. <laughs> Znaczy baterie się nie zbuntowały, przez to, że poszło zasilanie tutaj. Przez to, że poszło zasilanie, to ogólnie nie mamy żadnych zapasów elektrycznych. To nie jest problem, bo mamy ta geotermalna cały czas działa, tylko powiem takie, że nie mamy zasilania w wieżyczkach i to jest największy problem. Wszyscy tu idą gasić pożar, co mnie oczywiście cieszy, ale jeszcze bardziej mnie cieszyło, gdyby ktoś właśnie by wybudował, zaraz, u Jacusiowej damy, żeby ona dała w drugiej kolejności gasiła pożar, w pierwszej kolejności, żeby ona tutaj zbudowała to. To jest podstawa. Boże, Jacusiowa, buduj! Ty masz to budować. Ty masz budować zasilanie, bo jak tam oni wejdą nam na naszą gołą dupę, bez pasa cnoty, to to się źle skończy. Dobra, jest zasilanie. Powinno być. Jest. Jeszcze dobrze, by Jacusiowa naprawiła tą wieżyczkę. To bym wtedy był w ogóle happy. Bardzo happy. Tylko nie wiem jak z tymi minami. Z tymi minami może być zabawnie, bo niespecjalnie ktoś się kwapi, żeby je zbudować. To jest oczywiście trochę martwiące. Dobra, potrzebujemy jeszcze jakiegoś budowniczego z tego co widzę. Zdecydowanie. Kto ma mało ważną funkcję teraz? Ty. Ty, Luna. Może Luna przecież buduje. Nie, nie buduje. Konstruowanie. Zajmij się konstrukcją. Luna, bardzo zaraz nam się przydasz. O mój Boże, o mój Boże, go, go, go. Zrób te miny, bo inaczej będziemy w czarnej bez pasa cnoty dupie. Go, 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 go. Zróbcie te miny, bo inaczej naprawdę będzie źle. No i w ogóle wypadałoby, żebyśmy trochę metalu zdobyli, bo trochę mamy braki metalowe. Tak trochę bardzo bym powiedział. Żywność w końcu, no poza tym drobnym pożarem, to ogólnie jest dobrze z żywnością, tylko mówię, źle jest, jeżeli chodzi o metal w tym momencie, co jest w sumie zdziwiające, bo wcześniej nie miałem tego problemu. Dlatego dla mnie to jest w tym momencie dość mocno zdziwiające.
Oni powinni jakoś od tej strony, albo może bardziej tej. No zobaczymy. Zobaczymy, z której strony będą szli. Ale mam nadzieję, że zdołam ich odeprzeć. To będzie teraz, w tym momencie to będzie dla mnie wyzwanie. O! Możemy wytwarzać dywany, co jest w sumie dobrą nowiną, ale nie w tym momencie. W tym momencie dywany mnie niespecjalnie obchodzą. O dziwo. Dziwo, dywany nie są w kręgu moich zainteresowań w tym momencie. Kto się w ogóle leni? A, Riz nie ma co robić. No tak, no przecież. Przecież Riz to jest z takim matą. Gdzie jest ten Riz? To jest takim matą, Jezus. Nie ma większego matoła. O, i wynaleźćmy może jeszcze system chłodzenia wieżyczek, dzięki czemu one będą lepiej strzelały. W ogóle przeciwko komu będziemy... O Jezus Maryja. Jak my to przeżyjemy. Jak my to przeżyjemy. Jak my to przeżyjemy. Pistolet, shotgun, pistolet, pistolet, mołotow, <laughs> koktajl Mołotowa, pistolet, shotgun, shotgun. O Boże, to się nie może dobrze skończyć. <laughs> To się nie może dobrze skończyć. Czy gram na Rauf Cassandra? Nie, gram na tej zwykłej Cassandrze. Co śmieszne. Ale spoko, ja im... Dobra, idą, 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 idą. Kilku z pałą, kilku z dzidą. Czy jakbym zdołał chociaż tą jedną, jakbym zdołał tą minę zrobić, to byłoby świetnie. Ale dobra, nie zdołam, widzę. Dobra, przechodzimy w tryb bojowy. Jacusiowa, Alfonso, Gertruda. Do boju, Polsko. Nie zawiedźcie mnie, bo się pogniewam. Dobra, gdzie, idą, tak jak myślałem, idą z tej strony. Z tą stroną trochę mniej zabezpieczoną, ale też trochę min się tu znajduje. Będzie niezły gangbang, oby. Teraz tak, jak oni idą? Bo to teraz zaznacza minę i daje, która wybuchła, która ma wybuchnąć, tylko to mija chwila, zanim ona wybuchnie, więc ja bym teraz zaznaczył tą. Tą spokojnie. Nie wiem, którą dalej, zaraz zobaczymy. Już strzelają, bardzo dobrze. Ja bym jeszcze tą zaznaczył. Tą. Okej, ładnie, jest git. Tą. Tą. I zaraz tą zaznaczyłem, podejrzewam.
Tą. Tą. Dobra, padła jedna, drugi padł. Boom zaraz bumnie. Nie, boom to jest bon. Bon zaraz bumnie. Denis chyba przeżyje. Dajmy jeszcze tą minę. Atakują, tak. Luna, co ty tu kurwa robisz? Luna, kurwa, wracaj! Luna, wracaj, kurwa! Luna, i po to o ciebie walczyłem, że mi teraz zdechła jak ostatnia zdzira. Mik, Boże, tankuje. Dobra, zemdlała. Mam nadzieję, że teraz do niej nie będą strzelać. <laughs> Luna ćpana, to. No, w sumie nie jest źle. Nie ma tragedii. O, uciekają, jest! Czy któryś z nich przeżył? Nie, wszyscy w sumie padli. Tylko Luna półmózg. Dobra, Gertruda, ratuj Lunę. To za debil. Ucieka w stronę naszych armat. Zdolnie. Dobra. Prawie nikt nie oberwał z naszej drużyny. Nie jest źle. Tylko Luna się wtoczyła pod sam ogień. To nie było mądre z jej strony. To nie było z jej strony mądre. Oj, zdecydowanie nie. Ale poza tym odparliśmy najazd w takim rozrachunku. Aż czuję się zadziwiony. Aż po prostu czuję się zadziwiony. Dajmy rozkaz tylko jeszcze, zanim skończymy, żeby zebrali tutaj... O. Tutaj zebrali. No i dobra. Udało się. Moi drodzy, to było nasze pierwsze podejście do RimWorld. Teraz potrzebuję 30 minutek przerwy. I co sobie odpalimy? Chyba DayZ, podejrzewam. Zrób żarło z poległych plus 500 do zadowolenia. Jakby ktoś nie wiedział, to było RimWorld. Gra, która po prostu trafiła idealnie w moje aktualne gusta. Dzięki za uwagę. Do zobaczyska. Pa, pa.